Witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale. Jestem Antezon i dzisiaj gramy w Granny. Był nowy update. Przepraszam, nie było mnie chyba z 3 tygodnie albo i więcej. Chory byłem. Wiecie, zima. Ale spróbuję co 2 dni filmy robić teraz już. Widzę już, że Granny nie jest HD. Pułapkę da się kliknąć. Gramy na normalu, bo nie jesteśmy wiecie kim. Dobra, lecimy. Tu się nic nie zmieniło. W ogóle bardzo dawno w Granny nie graliśmy. Może ja to przyciszę troszkę. Dobra. Dzień 1. Jak tu HD jest bardziej ładnie. Widzicie? Cienie są. Jakie to jest te? Jak to się nazywa? Płynne, o. Coś tu jest? Nie, to samo. Babciu. O, o Jezu! O nie. Muzykę dali gonienia. U. Idzie tu, idzie, idzie. Otwieraj. Ale fajnie, że muzykę do gonienia dodali. Melon. Na zewnątrz. Uciekaj. Uf. Niebo dodał, ale ładnie. Bardzo jasno tu. O, master. I Granny tu idzie. Boję się. Nie. O! Dobra, dobra. Goni mnie. Drzwi se nie może otworzyć. Książka. Rzucimy to. Ja się trochę boję, bo dawno nie grałem w Granny. Nie, nie mogła sobie naokoło iść tutaj. I no musiała prosto na mnie. Widzi mnie, no nie. Szybko. A w ogóle czemu to spadło już? O, nie. O jeju. Nowe. Goni mnie. Boję się. Nie, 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 ja tu nie idę. Ho, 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 ho.
Uff, cii, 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 nie ma Granny. Słyszałem ją. O! Idzie tu! Gdzie ona? Idzie, idzie, idzie. Przechodź. Pajęczynę chyba dodał. O! Jesteśmy w garażu. O, bateria. Sejfki. Jest tu coś? Proszę, proszę. Nie ma. U, coś spadło. Tu jest went. Ojeju, jak ja się przestraszyłem. Granny tu zaraz przyjdzie. Na pewno. O, nie. Boję się, boję. Granny, idziesz tu? Idzie. Ona ma jakieś inne oczy, takie czerwone bardziej. Biegnij. Dobra, dobra, dobra. Dobra, przechodź przez tą linkę. Nie idzie. Skrzypi podłoga. A! Nie, no, no nie. Złapała mnie. Co to było? Słyszeliście to? Dobra. A czy wazon nie zrespił się? A czy drzwi są otwarte? No. Granny. Biegnę, biegnę, biegnę. Uff. Ona tu jest. Hu. Hu. Szukamy. Nie! No, no, no nie. A co to talerze są? Spadł. Idzie tu. O nie, no nie. Tu coś jest. Ojeju. U! Biegnij! Czemu ona taka szybka jest? O, klucz. Spiderki. Ojeju. Ona tu idzie cały czas. Przepuść mnie. Nie, no jeju. Uciekam.
Jeju, może to do tego jest. Tak, tak, tak. Nie! Strasznie. Ona mnie cały czas goni. Nie, ja tam nie. O nie, no Granny. Wchodzę na strych. O, ucieknę. Co to ja? U, tam jest gasolina. Ja spadam. Dziękuję. Uciekam. O nie. No, zauważyła mnie. Jak? Czy ona tu idzie? O nie. Idzie tu. O jeju. Biegnij. Na pewno nie tu. Dobra. Uf, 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 uf. Słyszałem, zrzuciła pułapkę specjalki. Nie wiem, gdzie ona jest. Drzwi zamknięte. <gasps> Kucaj. O Jezu. Jak ja się przestraszyłem. Otworzyłem drzwi. Dzień dobry. Tutaj grę. Piszę tu coś. Jakie to głośne jest. Poczekajcie, mam pomysł. Zrzucę to w szopie. Ona tu przyjdzie. A ja sobie idę do domu. <laughs> Okej. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Myślę, że tak. Dobra. Słyszę, otwiera drzwi. Lecimy. Coś pospadało, obrazy. Jazda, jazda, jazda.
Granny, skoczę, skoczę. Albo nie. Gdzie ona? Jezu! Ej, chyba nowy obrazek jest. Chyba tak. Wow. Straszna jest ta nowa Granny. Dobra. Czy tu się pozmieniało? Jak tu jasno, ładnie. Ale pewnie. Jaka wielka pajęczyna. O nie, zeskoczyłem. Dzień trzeci. Nie, nie, nie będę przeciągał w górę. Dzień trzeci. Ja nie wiem, co by tu można zrobić, widzowie. Wie. Więc zabijemy się i zobaczymy nowy ending. Ojeju. Granny. Chyba i tak dużo zrobiliśmy. Nie no, malutko tak. Gdzie ona jest? Ona zawsze tu się spawniła w piwnicy. O, tam się spawni teraz. Bum. Spadłem ze schodów. Jestem ciekawy, czy dodali jakąś nową scenkę umierania. Dobra. Już mamy ekran z farby. Dobra, dobra, dobra. No i tu też jest farba. Halo, dzień dobry. O, teraz tam się spawniła. A teraz ta Granny znowu normalne oczy ma. Ja nie wiem, co oni tu pododawali, bo pisało nowe miejsca do eksplorowania. No to tam. Tam, gdzie to otworzyłem. I no to zrobimy w następnym odcinku. Granny. Gdzie jesteś? No, co to ma być? Psiu. Gdzie się... Ona ma nowe 3 miejsca spawnu. Bla. No i jaka?
O, spadamy ze schodów. To już była ta scenka. Nas zje teraz. No, było to. Pociąg jak wyjechał. Chyba nowy napis Game Over jest. O, kiedyś nie znikał, no. Dobra. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. Nara.